Bęc, witam, witam wszystkich z tej strony Takie. Ogólnie jest taka informacja dla Was w sprawie soboty na streama. Przesuwam na godzinę 19. Sorry, że powiedziałem za pierwszym razem 18, ale tak jak mówię, z czasem mamy kiepsko. Tego typu. Przesuwamy na godzinę 19, stream będzie w sobotę, spokojnie. O to się nie musicie martwić. Tylko jest o godzinę później przesunięcie, czyli z 18 na 19. Dlatego wolę was poinformować, niż was tutaj oszukiwać, czy coś takiego. Wolę was być z wami uczciwym człowiekiem, niż kłamać. Dlatego zapowiedź streama na godzinę 19 w sobotę. Zapraszam, możecie zaprosić innych ludzi, znajomych swoich do oglądania naszego streamu tego typu. No i sorry za zamieszanie, ale tak jak mówię, nie raz, nie dwa, tego typu, że nie mam tyle czasu, żeby ogarnąć to w takich godzinach. Może komuś się wylecieć, mi wyleciało coś i dlatego tak się przesunęło to wszystko o godzinę później, czyli na 19, żebyście byli ustawieni na godzinę 19. Pozdrawiam was, pozdrawiam widzów, którzy dali skruba z tego, a dwa, lajkujcie fanpage tego. No i to wszystko, dajcie supra i trzymajcie się, do soboty, bęc.